Dzień dobry, witamy ponownie w Autokomis Osowa. Dziś dotarł w końcu nasz Volkswagen Sharan, którego kupiliśmy z domu aukcyjnego. Auto w najbogatszej wersji wyposażenia Carat. Wszystko ma co możliwe w Sharanach było zamontowane. Auto siedmioosobowe, 2 litry TDI, 177 koni. Przebieg to jest 211 tysięcy, auto tam więcej w trasach latało. Wyposażenie ma takie jak skórzaną tapicerkę, radary, asystenty pasa, kamery, ma regulowane amortyzatory, twardość, światła LEDowe z przodu na biksenonie, panorama dach. Zaraz pokażemy go w środku. Auto jest bardzo ładnie utrzymane, mimo tego przebiegu nie widać kompletnie po tym aucie przebiegu. Fotele elektryczne z pamięcią. Oczywiście elektryczne drzwi, elektryczna klapa, panorama, dwa dachy. Można je sobie zasłonić. Tutaj mamy asystenta, auto same parkuje, tak samo. Polskie menu, kluczyki keylessy. Także odpalany jest tutaj. Proszę, tutaj mamy wszystkie drzwiczki, foteliki, klimatronik, nawigacja, kamera cofania. Bardzo ładne skórki, wszystkie idealne jak nowe. Mamy elektryczne drzwiczki. Tutaj też tu nikt chyba nigdy nie siedział w tym aucie. Mamy roletę bagażnika mimo 7 foteli. To rzadko też się zdarza, żeby takie coś było, bo zawsze ktoś tą roletę zapomni. Tu mamy wszystko. Światła LEDowe z tyłu już. Wszystko z pilota otwierane kluczem. Można klapę, drzwi otworzyć, wszystko. O, jak tutaj wygląda. Jest to ten najmocniejszy diesel, 177 koni. 19 rok samochodu. Także cenę mamy najniższą w Polsce z takim wyposażeniem w ogóle samochód, bo potrafią kosztować takie biedne wersje o wiele więcej. Także auto kupione jest z fakturą VAT-owską. Także piękne, czyste auto, wsiadać, jeździć. Koło ładne. Zapraszam na oględziny, jazdę próbną, możliwość pozostawienia auta w rozliczeniu po wcześniejszym dogadaniu się. Także zapraszam, Autokomis Osowa.